Dzień dobry, witam na cotygodniowym briefingu pogodowym. Aktualnie prezentuję Państwu mapę, właściwie dwie mapy, jedna z ostrzeżeniami meteorologicznymi, które zostały wydane na dzisiejszą noc. Niemal cała Polska, zwłaszcza północna, wschodnia i południowo-wschodnia, a także krańce południowe Dolnego Śląska objęte są ostrzeżeniem o oblodzeniu. Dzisiaj w ciągu dnia występują i będą występowały opady deszczu, deszczu ze śniegiem. Przejściowo może się pojawić mokry śnieg, a w nocy temperatura spadnie do około minus jednego, minus dwóch stopni. W związku z tym po opadach tego mokrego śniegu i deszczu może nastąpić oblodzenie dróg i chodników, dlatego takie ostrzeżenie zostało wystawione. Dodatkowo na mapie satelitarnej możemy zauważyć, z jakiego powodu właśnie będzie występowało to oblodzenie. Polska znajduje się w strefie frontu atmosferycznego, powiązanego z bardzo rozległym niżem, którego centrum znajduje się nad południową Skandynawią. Przez Polskę widzimy taki, powiedzmy, prawie prosty, wąski pas, jest to właśnie strefa frontu, a za, front przemieszcza się na wschód, na południowy wschód kraju i za nim napływa chłodniejsza masa powietrza. W nocy nastąpią rozpogodzenia, no i właśnie przez te rozpogodzenia i napływającą z północnego zachodu chłodniejszą masę powietrza pojawią się niższe temperatury i to oblodzenie może wystąpić. Dodatkowym zagrożeniem są silne porywy wiatru. Ostrzeżenie obowiązuje dla kilku powiatów południowych województwa podkarpackiego i tutaj spodziewamy się porywów wiatru do około siedemdziesięciu pięciu, lokalnie osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Jednak to ostrzeżenie obowiązuje do godziny osiemnastej, także w nocy wiatr już będzie nieco słabszy. Zanim jednak przejdziemy do nocy, wspomnę jeszcze o dniu. Wtorek był dniem pochmurnym, miejscami występowały opady deszczu, deszczu ze śniegiem, wysoko w górach przejściowo pojawiał się także sam mokry śnieg. Jak widać, temperatury na początek stycznia bardzo wysokie, temperatura maksymalna na Podlasiu około czterech stopni, w centralnej i zachodniej Polsce siedem osiem. Najcieplej dzisiaj prognozowaliśmy na południowym wschodzie około dziesięć, a lokalnie wystąpiło nawet trzynaście stopni na południu Podkarpacia. Także naprawdę bardzo ciepły dzień. Spowodowany jest po pierwsze napływającą ciepłą masą powietrza, zwłaszcza na południowy wschód kraju, a także lokalnie wiatrem fenowym, który dodatkowo potęgował wzrost temperatury. Jak widać na mapie z tymi zielonymi jakby plamami są to opady deszczu. Jest to prognoza na godzinę dwunastą we wtorek i ta strefa na wschodzie, na południowym wschodzie jest to właśnie wspomniany front atmosferyczny, który stopniowo przemieszczał się na południowy wschód. Na krańcach północno-zachodnich widzimy również opady głównie deszczu. Tutaj w ciągu dnia przejściowo pojawiały się także opady deszczu ze śniegiem. W górach i na rejonach podgórskich opady mieszane śniegu i deszczu ze śniegiem. Także wtorek był dość ciepły, ale pochmurny i mokry. W nocy z wtorku na środę w centralnej zachodniej Polsce pojawi się trochę przejaśnień. Na północy, na wschodzie i na południowym wschodzie nadal mogą występować przelotne opady deszczu, deszczu ze śniegiem, takie opady mieszane.
I tak jak wspomniałam, miejscami nastąpi, nastąpią rozpogodzenie, a z północnego zachodu napłynie chłodna masa powietrza i temperatura spadnie do około minus jednego, minus dwóch stopni. Najgorsze warunki dla kierowców będą na północy, na wschodzie i na południowym wschodzie kraju, chociaż lokalnie no, trzeba być ostrożnym w zasadzie w całej Polsce. Wiatr będzie umiarkowany, chwilami porywisty, nad morzem porywy do około pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, w rejonach podgórskich do około sześćdziesięciu pięciu, przejściowo lokalnie siedemdziesiąt, w szczytowych partiach Tatr i Sudetów bardzo silny wiatr około stu dwudziestu kilometrów na godzinę. W górach mogą się nadal pojawiać opady śniegu, nie będzie duży przyrost pokrywy śnieżnej, ale około pięciu do ośmiu centymetrów jeszcze gdzieniegdzie w Sudetach i w Tatrach może dopadać. W środę Polska nadal będzie w zasięgu rozległego układu niskiego ciśnienia. Na południu, na południowym wschodzie i na krańcach wschodnich będzie nadal oddziaływał front atmosferyczny. Widzimy tutaj strefę opadów mieszanych, głównie deszczu i deszczu ze śniegiem. Wysoko w górach miejscami mogą się pojawić opady śniegu, jednak ten przyrost nie będzie zbyt duży, o kilka centymetrów. Temperatura maksymalna już troszeczkę niższa niż w, we wtorek, jednak nadal dość wysoka jak na styczeń. Maksymalna temperatura na północy kraju około jednego do dwóch stopni, w centralnej Polsce plus trzy. Na południu najcieplej, rejon Dolnego Śląska, Opolszczyzny, tutaj do pięciu stopni Celsjusza. Rejony podgórskie Karpat też tutaj Zakopane plus jeden, także temperatura dodatnia. Wiatr będzie słaby, umiarkowany, chwilami będzie porywisty, ale te porywy jedynie nad morzem mogą osiągać około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. No i oczywiście wysoko w górach wiatr nadal bardzo silny, tam mogą występować zawieje i zamieci śnieżne. W nocy z wtorku na środę znowu będziemy mieli bardzo wymagające warunki dla kierowców, zwłaszcza w Polsce południowej i centralnej, bo od południa, południowego zachodu nasunie się kolejna strefa frontu atmosferycznego, który będzie poprzedzony opadami śniegu i potem te opady śniegu stopniowo będą przechodziły w opady deszczu ze śniegiem i opady deszczu. Te czerwone kropelki, które możemy obserwować na mapie synoptycznej, są to opady deszczu marznącego powodującego gołoledź, więc bardzo ślisko i niebezpiecznie. Temperatury nocą również ujemne, co będzie powodowało oblodzenie dróg i nawierzchni. Najniższe od minus dwóch, minus trzech na wschodzie i w centralnej Polsce. Najcieplej, chociaż też nadal z temperaturami ujemnymi na południu i na południowym wschodzie, na południowym zachodzie około zera, minus jednego stopnia. Nad morzem około zera, w rejonach podgórskich Tatr minus trzy. Także będzie to niebezpieczne, niebezpieczna noc i trzeba szczególnie uważać, jeżeli się podróżuje. Dodatkowo będzie wiał umiarkowany, chwilami porywisty wiatr. No, najsilniejsze porywy nadal wysoko w górach, a na pozostałym obszarze kraju głównie nad morzem porywy i w rejonach podgórskich.
Od piątku do Polski napłynie chłodniejsza, znacznie chłodniejsza masa powietrza. Widoczne jest ochłodzenie zarówno w dzień, jak i w nocy. Miejscami będą pojawiały się także opady mokrego śniegu i deszczu ze śniegiem, a w sobotę i w niedzielę nawet samego śniegu. W nocy z piątku na sobotę temperatura minimalna jeszcze na południowym wschodzie około trzech stopni, natomiast na zachodzie kraju minus jeden, minus dwa. Maksymalna temperatura w piątek około zera do jednego stopnia niemal na całym obszarze kraju, w rejonach podgórskich Karpat około minus dwóch stopni. Sobota i niedziela, jak widać, z temperaturą maksymalną bardzo wyrównaną około powiedzmy plus minus zero, czyli mamy trzy stopnie nad morzem, ale zero w centrum i na południu kraju, rejony podgórskie minus trzy, minus cztery. Tutaj nocami w, w niektórych rejonach nawet temperatura do minus sześciu czy minus ośmiu może spadać. W niedzielę temperatura maksymalna na całym obszarze kraju ujemna, minus jeden do minus czterech stopni na zachodzie, rejony podgórskie minus siedem, minus osiem, także będzie zimno, no i miejscami opady śniegu. W drugiej połowie przyszłego tygodnia ponownie delikatne ocieplenie.